Dzień dobry. Zza kierownicy auta, które no budzi strasznie mieszane uczucia. Najpierw to, co najważniejsze. Wyłączyć start, stop. Wyłączyć pilnowanie drogi. Tak jest, dobrze. Czy się prawidłowo nagrywamy? Tak, nagrywamy się prawidłowo. Witam zza kierownicy Mercedesa A35 AMG. Jak zaraz zobaczycie na filmie o próbach dynamicznych, praktycznie bez sensu byłoby wywlekanie teraz i was, i tego samochodu na autostradę, żeby pokazać, jak bardzo jest szybki. O wiele przyjemniejsze w nim jest to, jak bardzo umie być szybki na zwykłych, ale krętych drogach. I nie chodzi o to, żeby absurdalnie łamać ograniczenia prędkości, o co tak niektórzy lubią mnie oskarżać, tylko o przyjemność prowadzenia samochodu, który praktycznie łamie prawa fizyki. Mercedes AMG A35, 306 koni mechanicznych, 400 Nm, próby dynamiczne, zryw 0-100, tryb sport. To było wściekle szybkie. 0-100, tryb komfortowy. 60, 100, 80, 120, 100, 140, No ale zacznijmy od tego. Ten sam dwulitrowy turbodoładowany benzynowy silnik, co w wersji A250, czyli no koszmarna różnica, bo tam mamy tych koników 200, nawet nie pamiętam, a tu mamy ich 306. Przypomnę, że dopiero co 306 koni to był wyznacznik kosmosu motoryzacyjnego w przypadku samochodu BMW 1M Coupe, czyli pierwszej jedynki w wersji ekstremalnej. Fakt, że tam było 6 cylindrów i jednak 3 litry, ale to tylko świadczy o tym, co można dziś wyciągnąć z dwulitrowych samochodów. Żadnego włączania trybu sport. To jest auto, które według producenta rozpędza się do setki w 5 sekund. Nie mam pojęcia, jeszcze nie zestawiłem ze sobą obrazu z kamer i mikrofonów z obrazem ze stopera, ale zobaczymy. Podejrzewam, że niewiele to się różni, jeśli w ogóle. To jest diabelnie szybkie auto, aczkolwiek nie jest w najmniejszym stopniu ekstremalne, co również widać po tym, że mamy średnie spalanie w tej chwili na poziomie 11,8. No przepraszam, ale za 306 koni? Naprawdę 306 koni gotowych w każdej chwili zmienić się w wilkołaki, koniołaki i rozrywać gardła. Mamy tutaj bądź co bądź bardzo dobry napęd na 4 koła. Jasne, Haldex, ale Haldex taki opancerzony. Dużo mniej opancerzona jest dwusprzęgłowa, siedmiostopniowa skrzynia biegów, która już tutaj w praktycznie zupełnie nowym samochodzie zaczyna wydawać dźwięki, a czasami się gubi. Nie przepadam za tym, no ale mój Boże. W pewnym momencie, kiedy wchodziła pierwsza seria klasy A AMG, wręcz mówiono wprost o tym, że przekładnia kątowa odprowadzająca napęd od przedniej osi do tylnej potrafi się ukręcić. No ale co się dziwić, to jest 400 Nm, a jest to dopiero trzecia od góry wersja najmocniejszej klasy A, bo ta ma 306 koni, ale jest jeszcze wersja 380-konna i 420-konna. Cały czas z tego samego silnika. Fakt, że te dwie wyżej mają 450 i 500 Nm, ale obydwie dostępne w niezwykle wąskim zakresie obrotów, 250 obrotów raptem. Tu mamy bardzo szeroki zakres obrotów, przeszło 2000, co po prostu oznacza, że można tym samochodem jeździć o wiele płynniej, o wiele spokojniej, będąc cały czas diabelnie szybkim i mając w każdej chwili możliwość potwornego zrywu. Bardzo mi odpowiada ten samochód, bo nie jest aż tak hardkorowy. Faktem jest, że po przełączeniu tym pięknym pokrętłem jak w Porsche albo Manettino w Ferrari, jak przełączymy się w tryb sport, nie mówiąc już o trybie Sport Plus czy tam Race, nie pamiętam, to auto przestaje być sensownym wyjściem na co dzień z możliwością jeżdżenia w wyścigach od święta i staje się po prostu zabetonowanym monstrum, które no, poza torem odbiera wszelką przyjemność z jazdy samochodem. On jest wtedy naprawdę zabetonowany. Ale, mój Boże, co kto lubi. Mnie się bardzo podoba w tej właśnie wersji 35. Podoba mi się to, że będąc diabelnie szybkim samochodem, bo umówmy się, 5 sekund do setki to jest wspaniały wynik. To jest zresztą, Boże, no 300 koni mechanicznych i około 5 sekund do setki. To są również parametry Porsche Boxstera lub Caymana, tego bazowego. I absolutnie nikt na to nie narzeka, prawda? No, trzeba by było być czubkiem, żeby narzekać na takie możliwości. Ale tutaj mamy jeszcze takie możliwości. Ja jestem na zimowych oponach, więc nie ma mowy o wygłupach. Ale powiem wam, że to, co ten samochód potrafi na zakrętach, to się w pale nie mieści. On idzie jak przyklejony, a kiedy już zaczyna brakować fizyki, no to przechodzi w tryb ślizgania się na wszystkich czterech kołach naraz, co jest bardzo, bardzo bezpieczne. On to wyraźnie zaznacza, ostrzega, że już jesteśmy na granicy albo nawet za granicą.
Ale cały czas wspiera, pilnuje, pomaga. A przy tym pozostaje cały czas Mercedesem. Ja mam w ogóle od samego początku istnienia tego samochodu, czyli klasy A AMG, mam pewien problem, ponieważ w porównaniu z innymi samochodami o podobnych parametrach, on ma zdecydowanie dwojaką naturę, ale nie na zasadzie rozdwojenia jaźni, całkowitego rozjechania, tylko, mój Boże, Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Ponieważ on jest nawet w trybie komfortowym, jest naprawdę twardy zawieszeniowo, ale zarazem naprawdę komfortowy i naprawdę luksusowy. Fakt, że skrzypimy sobie, fakt, że mamy tutaj znów mnóstwo obrzydlistwa pod tytułem lakier fortepianowy, ale mimo wszystko jest to auto, w którym się bardzo łatwo zakochać. A dopóki nie włączymy trybu supersportowego, to nie ma cienia wątpliwości, że to auto nie próbuje nam wytrząść plomb z zębów. Nie, to jest naprawdę bardzo przyzwoity, bardzo przyjemny i całkiem wygodny samochód. Fakt, że jest tak obwieszony spoilerami, ma tak niskoprofilowe koła, opony, ma tak mały prześwit, że pozostaje ekstremalny niezależnie od tego, jak wiele w nim pozostało komfortu. Po prostu on jest zbyt mocno położony na ziemi. Oczywiście zawsze można wziąć wersję AMG Mercedesa GLA, który ma i dużo wyższy profil opon, i dużo większy prześwit. I w tym momencie praktycznie uzyskujemy sytuację i Wilk City, i Manchester City, i owca cała. Bo z całą pewnością GLA AMG jest samochodem diabelnie szybkim i znakomicie się prowadzącym. No nie aż tak jak A-klasa AMG, ale naprawdę niewiele mniej. Niewiele mniej potrafi na zakrętach, niewiele wyższy jest opór, jaki stawia jego podniesione nadwozie na autostradzie, ale jest samochodem cholernie wszechstronnym.
Klasa A AMG absolutnie nie próbuje być wszechstronna. Absolutnie. Ona jest w miarę codzienna tylko w wersji 35, czyli tej najniższej AMG. Natomiast 45 380-konna i 45 420-konna to są już samochody dla hardkorowe samochody dla hardkorowych kierowców, dla ludzi, którzy wręcz uważają, że to nie jest jazda, jeżeli nie mają wrażenia, że ktoś im próbuje złamać kręgosłup, wbijając kolano w lędźwia. Tu można jeździć i tak, i tak, i jest z tego kawał frajdy. Fakt, że tanio nie jest, ale pamiętajmy, że mówimy o praktycznie topowym hot hatchu, bo większy silnik, ale wcale nie mocniejszy, dostajemy tylko i wyłącznie od Audi w klasie kompaktowej. Tam jest 2,5 litra, tam jest 5 cylindrów i tam jest 400 koni. I tamten silnik upaja dosłownie kierowcę fenomenalnym brzmieniem. Ale tamten samochód nie ma w sobie tej dzikości, tego doktora Jekylla zmieniającego się w ułamku sekundy w pana Hyde'a, mordercę patologicznego, psychola, którego trzeba naprawdę trzymać krótko przy pysku. Nawet jako 35, czyli ten 306-konny. Co dopiero 380-konny czy 420. No ale, mój Boże, to kosztuje i w związku z tym, że jest to i Mercedes, i hot hatch, i takie bardzo sensowne w sumie połączenie hardkorowości z codzienną przydatnością, ten samochód kosztuje 190 tysięcy złotych i do tego dopiero trzeba zacząć różne rzeczy dodawać. No więc nie zdziwi Was chyba, że to, czym jadę, kosztuje przeszło 250 tysięcy. Ale mamy tu już prawie wszystko. Z możliwością wściekle ostrej jazdy i absolutnie niewiarygodną zdolnością do pokonywania zakrętów wbrew fizyce. Ja w sumie całkiem świadomie porównałem ten samochód do również przecież dwulitrowego, mocno podkręconego Porsche Boxstera, bo Tam, gdzie Porsche 300-konne dopiero się zaczyna cenowo, około 250 tysięcy, tu już mamy to. A w tym samochodzie już nie można mieć nic więcej. Co sprawia, że w momencie, kiedy się nie świruje, kiedy się jeździ po mieście, kiedy się jest normalnym uczestnikiem ruchu, to ma się do dyspozycji, owszem, twardo zawieszony, ale fantastycznie luksusowy samochód. I to jest właśnie to. Fakt, że mam tutaj potężny problem z nagłośnieniem, bo system Burmester jest świetny, poza wszelką dyskusją. Natomiast łączność, no cóż, przez tych kilka dni, kiedy nim jeżdżę, tylko raz udało mi się w czasie całego jednego modułu jazdy słuchać muzyki non-stop. We wszystkich pozostałych sytuacjach, modułach jazdy, albo się rwało połączenie bluetoothowe, albo w ogóle go nie było. Natomiast no, ja nie cierpię kablowiska w samochodzie i w związku z tym nie podłączyłem się do Apple CarPlaya kablem. Ja tego po prostu nie znoszę. Tym bardziej, że mam ładowarkę indukcyjną, bezprzewodową. Fajnie by było się również bezprzewodowo łączyć z systemem audio. Ale jeżeli on przy zwykłym Bluetooth już odwala takie numery, jak 15 lat temu robiło mi pierwsze BMW z Bluetoothem, no to ja nie jestem pewny, czy to jest warte grzechu. Z całą pewnością pod tym względem Mercedes powinien się poprawić, no bo to do niczego, no. Mam fenomenalny zestaw audio, z którego nie mogę korzystać ciągle, na co dzień i tak dalej, bo albo muszę się wpinać, albo muszę się zgodzić na jest, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma, jak to było kiedyś z tym sygnałem świetlnym w radiowozie milicji. Działa, nie działa, działa, nie działa. Nie lubię, nie pasuje mi to do Mercedesa. Podobnie zresztą jak mi nie pasuje do Mercedesa to, co zapewne zauważyliście już podczas prób dynamicznych, a mianowicie, że również Mercedes, tak samo jak niestety wszystkie inne samochody mające kamery obserwujące znaki, również Mercedes nie potrafi poinformować mnie, kierowcy, o tym, jakie jest rzeczywiście ograniczenie prędkości. Znakomicie informuje o tym, że jestem na przykład na terenie zabudowanym, że jestem na terenie osiedlowym, że zbliża się znak stop, że zbliża się przejście dla pieszych. To jest perfekcyjne. Dlaczego nie można doprowadzić do tego, że wyświetlana przez system wartość ograniczenia prędkości będzie zgodna z rzeczywistością? Nie wiem. Nie wiem, ale to jest zapewne z gatunku dokładnie tych samych tajemnic, co opisywane przeze mnie od 98 roku idiotyczne przeświadczenie producentów, że jeżeli możemy stosować pełną telemetrię, to o wiele istotniejsze będzie wykorzystać całe pasmo przenoszenia na dostarczanie do samochodu rozrywki z internetu, niż zapewnienie ogromnie wysokiego bezpieczeństwa na drodze informacji samochód do samochodu, car to car, lub samochód do otoczenia, car to infrastructure, o tym, że ktoś 3 km przede mną wjechał w śnieżycę, co natychmiast jest rejestrowane dzięki automatycznym wycieraczkom, automatycznym światłom i systemowi ESP. No ale cóż, w takim świecie żyjemy i w takim żyć będziemy. A na razie, no cóż, z dużą przykrością żegnam się z wami, bo z tym samochodem chętnie bym się zaprzyjaźnił na dłużej. Fakt, że chciałbym mieć większy prześwit, czyli jednak odmiana GLA na większych kołach z wyższym prześwitem. Bo to jest kapitalne auto z kapitalnym silnikiem, dające mnóstwo frajdy, a przy tym piękne. Dziękuję, do widzenia.